Dzień dobry. Jak szybko i skutecznie zregenerować skórę rąk? Proponuję terapię parafinową. Terapię parafinową za pomocą kremu od Tiande, wzbogaconego o cenne olejki i witaminę E. Zabieg parafinowy na regenerację dłoni zapewne Państwu jest znany i niejednokrotnie korzystaliście z takiego zabiegu w salonach kosmetycznych. Nie zawsze jednak mamy czas na to, żeby udać się do kosmetyczki. Nie zawsze ten czas odpowiedni jest z tym, jaki proponuje nam kosmetyczka, bądź długo czekamy na termin. Po to, żeby szybko i w momencie, kiedy czujemy potrzebę, przeprowadzić taki zabieg w warunkach domowych, proponuję właśnie ten krem. Ze względu na te cenne trzy olejki, które są w składzie tego kremu do zabiegu parafinowego w warunkach domowych. Jest to olej brzoskwiniowy. Słynie z tego, że w medycynie tybetańskiej stosowany jest do regeneracji i pielęgnacji skóry tak zwanej problematycznej, wymagającej. Odżywia, nawilża, ale chroni także przed łuszczeniem. Korzystny także jest dla poprawienia kondycji paznokci i skórek okalających paznokcie. Następnym olejem jest masło shea, które, jak wiemy, pochodzi z masłosza i dostarcza cennych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, takich jak omega trzy, omega sześć, omega dziewięć, potrzebnych do tego, by uszczelnić warstwę rogową i zapobiec ubytkowi wody ze skóry, przesuszaniu, ale także zmiękcza i uelastycznia skórę. Olejek babassu to jest kolejny cenny olej, który najsilniej chyba odżywia skórę, ale także bardzo dobrze wpływa na kondycję paznokci. Zawiera kwas laurynowy, który działa dodatkowo przeciwbakteryjnie, witaminę E i sterole, no, czyli stricte działanie antystarzeniowe. No i na koniec witamina E, która znana jest jako witamina młodości, chroni skórę przed wolnymi rodnikami i w konkursie na najbardziej korzystny składnik dla skóry znalazłaby się w pierwszej trójce. Zabieg za pomocą tego kremu możemy przeprowadzić w dowolnym czasie, wtedy kiedy czujemy potrzeby i dysponujemy wolnym czasem. Wystarczy na taką regenerację dwadzieścia minut. Krem rozprowadzamy Dokładnie na całej powierzchni dłoni, na co nakładamy rękawiczki jednorazowe. Po dwudziestu minutach zdejmujemy i ewentualny nadmiar kremu i parafiny oczyszczamy za pomocą peelingu solnego. Tutaj przy skórach wrażliwych rąk najbardziej delikatnym peelingiem są, będzie ten z proteinami jedwabnymi z koziego mleka. Taki właśnie proponuję i taki jest w ofercie Tiande. Zatem szybki sposób na regenerację w dowolnej chwili, nie bez znaczenia również ma fakt, że koszt takiego zabiegu jest minimalny w porównaniu z tym, jaki musielibyśmy ponieść, udając się do salonu kosmetycznego, co nie oznacza, że odradzam takie wizyty. Są one potrzebne właściwie każdemu po to, żeby poczuć się lepiej we własnej skórze. Niemniej jednak trudno czasami zgrać terminy z tymi, które wyznaczają salony kosmetyczne. Zatem polecam i zachęcam. Przyjemny, łatwy do wykonania sposób, a efekt niesamowity już po niespełna pół godziny. Pozdrawiam i dziękuję za uwagę.